Witajcie, ja nazywam się Ekstra 121, a to Lego Mania. Wideoblog poświęcony tematyce Lego. Dzisiaj zrecenzuję saszetkę z Legends of Chima. A jest to Grumlo Dor z limitowanej edycji z magazynu Legends of Chima. Jak widzimy, mamy tutaj logo Lego, logo serii Legends of Chima, samego Grumlo w komputerowej wersji, a także w wersji legowej, <laughs> jak tak można powiedzieć, rzeczywistej. Z tyłu zaś mamy informację, że nasza saszetka została wyprodukowana w Danii, na Węgrzech, w Chinach i w Czechach. No i także ostrzeżenie, zagrożenie zadwojeniem się klocków, mają elementy itp. Otwórz. Jak widzimy, nasza saszetka otwiera się, jest zapakowana w klej. Jak widzimy, mamy pokaźną sumkę elementów jak na małą saszetkę. Mamy hełm czy powiększenie głowy, złotą dzidę, patyk, liść, zbroję, a także stalową pięść. Nasz minifig wygląda świetnie. Jak widzimy, ma młot, liść i kawałek patyka badyla w dość ciekawą konstrukcję. Młot napędzanego chi plus dodatkiem, który nam daje ta saszetka, jest złota włócznia z tarczą, której na obrazku nie widzimy. Plus oczywiście mamy hełm, dwie twarze, jedną taką spokojną, starca poczciwego, łagodnego, a drugą bardziej szatańską. Oczywiście także zbroję, a także nadrukowany tors, świetnie współgrający z nóżkami, z nadrukiem na nóżkach. Z tyłu też nam nie oszczędzili nadruku. Oczywiście w dobrej sensie znaczenia tego słowa.
Jak widzimy, nasz minifig prezentuje się bardzo dobrze. Ponadto nie brakuje mu żadnych elementów. Jak przyszło mi się spotkać z jedną saszetką Lego Chimy. I ogólnie to mój pierwszy goryl i to za cenę 10 zł. Naprawdę polecam. Subskrybujcie, komentujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w następnym materiale.